Learner's Dictionary, Part 24.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Advance. Thank in advance.
Thank in advance.
Z góry dziękuję. Jeszcze raz.
Thank in advance.
Thank in advance.
Z góry dziękuję.
Kolejny przykład.
Advance. The company made significant advances in technology last year.
The company made significant advances in technology last year.
W ubiegłym roku firma poczyniła znaczne postępy technologiczne. Jeszcze raz.
The company made significant advances in technology last year.
The company made significant advances in technology last year.
W ubiegłym roku firma poczyniła znaczne postępy technologiczne.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, dzięki z góry za pomoc? Jeszcze raz powtórzę zdanie, dzięki z góry za pomoc.
Thanks in advance for your help. Thanks in advance for your help.
Thanks in advance for your help. Thanks in advance for your help.
Zwróć uwagę na to, że wyraz
Advance.
jako rzeczownik oznacza postęp, rozwój lub wcześniejszą płatność, natomiast jako czasownik oznacza posuwanie się do przodu, przewidywanie.
Load the catapults. Infantry form up for advance. Archers ready.